Nasza instytucja kultury, Park Dziedzictwa Gór Świętokrzyskich Łysa Góra, a w skrócie Park Legend, tak naprawdę to instytucja, która zajmuje się właśnie pielęgnowaniem, opieką i eksponowaniem tego niematerialnego dziedzictwa kulturowego, jakim są legendy świętokrzyskie. Po to, żeby one miały właśnie swoje miejsce, po to, żeby je przekazywać kolejnym pokoleniom, ale również pokazywać je turystom z całego kraju i nie tylko, bo mamy już turystów również z zagranicy podczas tegorocznych wakacji, wiele takich osób nas odwiedziło.
I wtedy, gdy moje stopy z kraju puszczy dotknęły, w klasztorze zaczęły bić dzwony. Pełen pychy rzekłem do tej ciżby, że dzwony biją na moją cześć.
Swoją wędrówkę rozpoczynamy tutaj z Nowej Supli. W Nowej Supli również tą wędrówkę skończymy, bo pierwszym narratorem i pierwszym, pierwszą postacią, która nas będzie prowadziła po ścieżce edukacyjnej, jest pielgrzym świętokrzyski. A więc kamienna, legendarna figura klęcząca u podnóża właśnie Łysej Góry od wielu, wielu wieków. Ten pielgrzym zaprowadzi turystów na Łysą Górę.
Chcecie poznać prawdziwą historię czarownic? Posłuchajcie mnie. Ja znam ją najlepiej.
Tych legend jest około trzynastu, więc one są zebrane w postaci takiego storytellingu, pewnej opowieści, która jest kompleksowa, jest w całości dla, dla turysty. Pochodzenie tych legend związane już jest z okresem chrześcijaństwa. To te legendy o przybyciu księcia węgierskiego Emeryka, czy też inne, przekazywane były głównie przez łysogórskich benedyktynów, a więc właścicieli i miasteczka Nowej Supli i klasztoru na, na, na Łysej Górze. To oni w swoich zapisach e, wprowadzali bardzo wiele barwnych, ciekawych opowieści, które związane były również z historią opactwa świętokrzyskiego. Więc jakby to nie jest tak, że ludzie sami wymyślali te legendy. One miały jakąś podstawę, jakiś trzon, wokół którego zaczęły się tworzyć właśnie lokalne opowieści miejscowej ludności. Góry Świętokrzyskie to miejsce szczególne, jeżeli chodzi o takie opowieści, ponieważ związane są z Łysą Górą, a więc z Łyścem, dzisiaj nazywanym często Świętym Krzyżem. Nowa Słupia jest u podnóża tej najważniejszej góry w Królestwie Polskim, jak to opisywał jeszcze Jan Długosz w swoich rocznikach piętnastowiecznych. I z tym wzniesieniem wiąże się niesłychana liczba właśnie podań, opowieści, legend przekazywanych z pokolenia na, na pokolenie. I chyba nie ma w naszym kraju miejsca, które obfitowałoby w tak wielką liczbę podań i, i opowieści.